Witam, witam kochani serdecznie do mojego nowego programu Przedstaw się, jesteś unikatem, bo oczywiście jesteś. Jeśli masz ochotę zaprezentować siebie, swoje dary, talenty, wystarczy wejść na moją stronę, której link jest pod spodem i po zakupieniu ustalimy datę spotkania. A dzisiaj mamy kogoś, kto ja nie podejrzewał, że ubierała maskę. Nie, naprawdę nie podejrzewam ciebie, Joanno, ale proszę, przedstaw się, mój gościu.
Witam serdecznie Ciebie, Grace, witam wszystkich słuchających. Nazywam się Joanna Kolakowska. Maskę bywało w moim życiu, że trzeba było mieć, tak. <laughs> Ale w dzisiejszym czasie już absolutnie rezygnuję z maski. Pokazuję, kim jestem. I pierwszy krok do tego to jest występ u Ciebie, Grace, za co Ci bardzo serdecznie dziękuję.
No kochana, ty byłaś pierwsza, słuchaj, tak naprawdę taka prawdziwa ochotniczka, która podniosła obie ręce, więc gratuluję ci odwagi. Gratuluję ci odwagi.
Dziękuję, Grace, ale to też, no ty stworzyłaś tą okazję, tak? Ja tylko skorzystałam, wpasowałam się w to, co ty, Grace, świetnie wymyśliłaś. Uważam, że to jest super rzecz, bo w tej energii musimy pracować razem, znać się i od tego jesteśmy patronami, żeby się wspierać, żeby razem tworzyć tą naszą rodzinę i to tak naprawdę z takim pełnym wsparciem, z zaangażowaniem, z pomaganiem sobie nawzajem, bo wiadomo, że każdy z nas w swoim własnym światku co dzień się poruszając, no może nie ma na tyle wsparcia, nie ma na tyle osób, które by rozumiały to, co się dzieje z nami, co robimy, a tutaj proszę bardzo, można skontaktować się z osobami, ja zresztą podaję pod spodem e-mail do mnie, można się ze mną skontaktować, spotkać się, jeżeli jesteśmy w Polsce. Będzie mi bardzo, bardzo miło.
Czyli podkreśliłaś, ja ci tutaj wejdę w słowo, Joanno, że ty jesteś moim patronem. Czy jesteś poziom 11-11?
Tak, zgadza się.
Jak długo jesteś moją patronką?
Patronką Twoją, Grace, jestem od przeszło roku, bo wcześniej słuchałam Ciebie tylko na YouTubie. Pomyślałam sobie, że no świetnie, jest taka osoba, która czyta z kart anielskich, jest to rewelacyjne, bo fajnie, nie dosyć, że jest czytane z kart, które się pokazują, ale wpasowywane te nowe treści w nowe energie i w nowe przekazy, które tutaj do nas spływają. Także to wszystko razem, Grace, łączysz niesamowicie i rok temu w listopadzie no, poczułam już naprawdę tak ogromną potrzebę zmian i to takich rewolucji, tak jak zresztą Grace mówiłaś o rewolucyjnych zmianach, tak? Rok poprzedni był dla mnie naprawdę prawdziwie rewolucyjny i dalej gdzieś tam to się dzieje. Także
Świetnie, świetnie, czyli poczułaś, że coś się musi zmienić.
tak, że to wszystko, co przez lata gdzieś tam się działo, jakieś medytacje, jakieś uzdrawianie, czy reiki, czy regresingi, czy huna, no wszystko fajnie, fajnie, ale jest ten czas teraz konkretu,
Działania
działania.
i przystosowania się do tej nowej energii, bo się nie da już żyć w starej.
Do nowej energii i skoczenia jeszcze wyżej. I to nie tylko na takim poziomie mentalnym, ale rzeczywiście kim jesteśmy tutaj i teraz, co robimy, czym się zajmujemy, co mówimy.
Więc teraz, kochanie, to jest twój czas, żeby powiedzieć od strony duchowej, czyli duszy, kim naprawdę jesteś.
Kim ja naprawdę jestem? <laughs>
Twoje dary, talenty, czym możesz się pochwalić, żeby inni wiedzieli, że nic nie ukrywasz, tylko faktycznie jesteś utalentowana. My wszyscy mamy wiele talentów i darów i jest pięknie o tym powiedzieć i podzielić się z innymi.
Święte słowa, więc ja też się dzielę z wami, kochani, wszystkimi i z tobą. Bardzo silnie zaczęłam odczuwać w zeszłym roku powiązanie z czakramami ziemskimi, w szczególności z czakramem w Krakowie, ponieważ tutaj mieszkam parę dziesiąt kilometrów, tak, w Dąbrowie Górniczej. Ten czakram zaczął niemal komunikować się ze mną i bardzo wiele energii poświęcam pracy z tym czakramem, ale również bardzo wiele dla siebie dostaję. Oprócz tego, tak jak Grace powiedziałaś, że to będzie zeszły rok, to będzie rok spotkania się z duchową rodziną. Pomyślałam sobie, no świetnie, ale w pierwszej kolejności pojawiła się u mnie ta rodzina gwiezdna, te kontakty z istotami z innych wymiarów, spoza Ziemi. I tutaj tą nauka i te przekazy, które otrzymałam, no są naprawdę bezcenne. Mam nadzieję, że w drugim etapie jednak ta ziemska rodzina się do mnie odezwie i będziemy pracować wszyscy razem dla podniesienia planety, dla tego, żeby w sposób łatwy, szybki i przyjemny wznieść się na coraz wyższe i wyższe poziomy. Pragnę powiedzieć, że niebagatelne były dla mnie inspiracje od Archanioła Metatrona. I każdy z Was może znaleźć w internecie impulsy Archanioła Metatrona. To jest wspaniały przewodnik i narzędzie do tego, żeby wznieść się spirytualistycznie, ale również tutaj w tej nowej energii zacząć taką pracę i dla siebie, i dla innych. Tak jak ty powiedziałaś, Grace, że nie da się uratować wszystkich. Również jako jeden z pierwszych przekazów było to mi przekazane, że no, twoje serce chciałoby inaczej, ale prawda jest taka, że
Każdy w swoim czasie na pewno.
każdy ma swoją ścieżkę, swoje plany. Tak to wygląda.
Ja cię muszę zapytać, zanim zapomnę, czy ty dzielisz się tym, co przeżywasz, co widzisz, czego doznajesz na jakiejś stronie, czy piszesz książkę, jak inni mogą dowiedzieć się, co ty przeżywasz i czym możesz się podzielić?
Grace, to jest takie pierwsze otwarcie się przeze mnie, tak? Bo mogę sobie to opisywać gdzieś tam w swoim zeszyciku i chomikować w swojej głowie, ale właśnie dzisiaj przed naszym spotkaniem zakiełkował mi taki pomysł, że a właściwie to może trzeba by było taki kanał na YouTubie sobie stworzyć, dlaczego nie? Też projekt taki plastyczny, ponieważ jestem z wykształcenia plastykiem, kiełkuje u mnie, że może by nadać kształt temu wszystkiemu, co
Na papier to rzucić jednym słowem.
dokładnie tak. Ale jeszcze czekam cierpliwie, bo rewolucje w moim życiu są spore, poczynając od remontu mieszkania, <laughs> a kończąc gdzieś tam na czy pracy dodatkowej, czy właśnie otwarciu się
Świetnie. Gratuluję ci tego otwarcia, kochana, bo widzisz, trzeba zrobić pierwszy krok, trzeba ten krok wykonać, żeby coś nowego się otworzyło.
kochani.
Jeżeli ciągle siedzimy w tym samym miejscu i to bardzo często z tą cudną maską na twarzy i udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, bo może odkładamy, ociągamy się, a to jeszcze z czasem, a jeszcze nie jestem gotowa, a to jeszcze nie to, to jak mogą się te nowe drzwi otworzyć do czegokolwiek?
Dokładnie. I tak jak Grace mówiłaś w jednym z ostatnich filmików o tym dostrojeniu się do czegoś więcej niż swoje własne podwóreczko. To jest właśnie ten czas, który wybitnie nas w tym wspiera. I takie zmiany, o których naprawdę nawet nie śniłam, bo nie śniłam nie wiem, o tym, że będę się kontaktować z pasem Oriona na przykład, że na Syriuszu, gdzie jako dziecko wiedziałam, że jest moją planetą opiekuńczą, gwiazdą opiekuńczą, teraz się dowiaduję, a dlaczego, a skąd to przyszło. Dowiaduję się z wcieleń nie tylko, które tutaj na Ziemi przeszłam, ale poza naszą Ziemią, jak ratowałam nie Ziemię pierwszą i być może nie ostatnią jako planetę. I jest to wszystko bardzo świeże, bardzo nowe w ciągu tych ostatnich miesięcy, tak mogę powiedzieć, bo funkcjonowałam gdzieś tam na jakimś poziomie przez ileś lat, a tu nagle bum, tak się już dłużej nie da.
A no właśnie, czyli kiedy się otwieramy na coś nowego i mówimy, jesteśmy gotowi wiedzieć więcej, poznać siebie bardziej, tych prawdziwych siebie, to nagle drzwi jedne po drugich zaczynają się otwierać. Same, dosłownie same i przychodzi do nas coraz bardziej, bo już rzuciliśmy to hasło, że jesteśmy gotowi.
Tak, tak. Tak. A możliwości teraz, w tym czasie są naprawdę ogromne. Ogromne. I zachęcam każdego do wykorzystania tego czasu. Jeżeli ktoś potrzebuje jakiegokolwiek wsparcia, chce zapytać o coś, skontaktować się, serdecznie zapraszam.
Dziękuję Ci, droga Joanno, z całego serca, za bycie odważną, za bycie sobą, za powiedzenie swojej prawdy i za bycie moim patronem. Tak się cieszę, że właściwie jesteś pierwszą patronką, wiesz, że to ty się odważyłaś, bo na tym nawet bardzo mi zależało, bo wy wiecie najwięcej, jesteście na bieżąco, co się dzieje i odkrywacie się. I wiem, że to nie tylko ty, ale wszyscy moi 11-11 odkrywają się, wchodzą coraz głębiej w siebie, tylko potem jest właśnie ta następna rzecz, odważyć się powiedzieć, kim się jest. Odważyć się wyznać swoją własną prawdę i przestać ukrywać się pod piękną, ale ciągle maską. Także, kochanie, przysyłam Ci moc buziaczków, uścisków I
Dziękuję, dziękuję bardzo. Myślę, że jeszcze do następnego razu, bo pewnie zechcę się troszkę zareklamować za jakieś parę miesięcy z jakąś działalnością. <laughs>
ja na to jak na lato, kochana. Życzę sukcesu, szczęścia, bezwarunkowej miłości i otworzenia się na wszystkie, wszystkie możliwości. Popatrz, nawet zarymowało się. Także buziaczki i papa. I żegnam Was, kochani, wszyscy w imieniu swojej i ślicznej Joanny. I zapraszam na swój program. Do zobaczenia.